Cześć, witam Was na moim kanale. Ponieważ święta już minęły, a Sylwester zbliża się dużymi krokami, warto by pomyśleć o nagłośnieniu w swoim mieszkaniu. Ze mną tutaj osłonka od głośnika Taga Harmony, jak widzicie, sporych rozmiarów i takie też oto są te głośniki Taga 380R. W dzisiejszym odcinku unboxing, rozpakowanie, montaż, jak i oczywiście test basu tych głośników. Zapraszam Was do oglądania. Hirek Wrona poleca zestaw głośnikowy Taga 380R, 150 W, także potężny sprzęt w formie sufitowej, aczkolwiek głośniki te są montowane również w kolumnach głośnikowych. Co mamy w pudełeczku? Kółko do montażu, czyli do odrysowania otworu, który musimy wyciąć. Instrukcje. Tak jak widzimy, są one montowane i w kolumnach, i są w zestawach. Kółeczko, czyli głośnik jest naprawdę, naprawdę potężny. Logo Taga na osłonce sufitowej w tym przypadku. Zobaczcie ten magnes, te cewki. Sprzęt jest naprawdę, naprawdę pierwsza klasa. Z jakości dźwięku też parametry są bardzo dobre. No i oczywiście w przystępnej cenie. Osłonka jest magnetyczna, czyli łatwo ją doczepić. I jak widzimy, otwór montażowy, który musimy wyciąć w suficie, czy też w wnęce. Tak jak w moim przypadku, ja montuję to w płycie meblowej. Także forma trójdrożna, czyli głośnik basowy z dużą membraną. Jest to dosyć miękka guma, ale opór jest spory, ponieważ głośniki są 8-ohmowe. Montaż odbywa się na pozłacanych końcówkach, wciskanych. Także myślę, że jakościowo tu nie ma zastrzeżeń. Bardzo fajny montaż co do właśnie sufitu, ponieważ możemy tu poprzez wkręcanie śrubki będziemy ściskać płytę, którą mamy do dyspozycji, czyli tą, gdzie będzie montowany głośnik. Nie jest to element za wysoki, także tutaj w moim przypadku płyta 18, jakieś myślę tutaj jest 2 cm.
Sprawdźmy sobie to co do montażu. Także przy maksymalnym wychyleniu 2,5 cm może nie wejść, może z tym być problem. 2, 2,4, 2,3 cm to jest maksymalna grubość ściany, czyli mebla, czy też właśnie płyty gipsowej, w zależności w czym montujecie, żeby po prostu ścisnąć ten element, żeby się trzymał. Oczywiście można to zamontować na zwykłe wkręty, czyli przymocować i tutaj poprzez wkręt, z tym, że on by musiał dolegać, by trzeba było trochę tą osłonkę przerobić z ostrożnością, żeby nic tutaj nie uszkodzić. Nawiercić można otwory, nie są one wyciągalne, ale w tym miejscu nawet nie, bo to są magnesy, także nie możemy, byśmy musieli pomiędzy nawiercić otwory i najzwyczajniej przykręcić głośnik na wkręty. Też jest taka opcja, ale w moim przypadku będę montować w płycie meblowej, także nie ma z tym problemu, wszystko będzie pasowało idealnie. Głośnik potężny, oczywiście w komplecie również druga para. Mam nadzieję przynajmniej, sprawdzimy. Aha, to jest jeden kartonik, nie rozpakowywałem jeszcze tego. Sprzęcik swoje waży, ponieważ no wiadomo, głośnik, wielkość magnesa jest spora, także musi swoje ważyć. No i tak samo głośnik, osłonka Taga Harmony, taki model, bardzo, bardzo polecane głośniki. Biją na głowę wszelkie inne, oczywiście w swojej klasie cenowej, ale myślę, że trochę hałasu narobiliśmy, dobra. Ale myślę, że w swojej tutaj półce cenowej nie mają sobie równych. Również drugi głośnik. Tak to się prezentuje. 150 W, 8-ohmowe. I obydwa głośniki razem. Tak to wygląda.
Także zabieramy się za montaż i słuchanie muzyczki.
Pierwszą czynnością, jaką musimy wykonać, to odrysowanie otworu montażowego do wycięcia w płycie meblowej lub też gipsowej, w zależności gdzie montujemy, według szablonu załączonego w komplecie. Następnie wiertarką nawiercamy otwór do ostrza piły, czy to też będzie piła ręczna, czy elektryczna, w zależności jaką posiadacie. Oczywiście najszybciej otwór taki jest wyciąć wyrzynarką. Po wycięciu takiego otworu zabieramy niepotrzebną część płyty i możemy montować nasz głośnik w otworze. Jeśli nie macie dostępu do głośnika z tyłu obudowy, czyli dojścia do cewki montażowej i kabla, to musicie przed zamontowaniem i dokręceniem głośnika podłączyć go najzwyczajniej pod kabel głośnikowy. Wtedy możecie dopiero go dokręcić. Ja mogę poprzez szafkę sobie do tego miejsca dojść. Po zamontowaniu osłonki głośnik bardzo ładnie komponuje się z pozostałymi elementami i wygląda to naprawdę, naprawdę estetycznie. Membrana robi dobre wrażenie, dodatkowo głośniczek sopranowy, który zapewni odpowiednie doznania muzyczne. Całość elementu po zamontowaniu to wymiar około 28 cm. Sama membrana zaś będzie zajmowała jakieś 18 cm. Dokładne wymiary podałem na początku odcinka. Całość z osłonką to 28,5 cm. Sprawdźmy więc, jak to cudo sprawdza się w praktyce.
Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że rozwiałem wszystkie Wasze wątpliwości dotyczące wyboru głośników w dobrej cenie. Jeżeli odcinek Wam się podobał, poproszę oczywiście o łapeczki w górę, jak i nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. W zakładce wideo znajdziecie oczywiście inne odcinki, które już dla Was nagrałem. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!